Hej, moi drodzy, dzisiaj tak bardzo na szybko. Dwie godziny dwadzieścia osiem minut. Tyle trwał stan wojenny w Korei Południowej. Stan wojenny, który został ogłoszony przez prezydenta tylko i wyłącznie po to, żeby ratować jego tyłek, ponieważ, no cóż, powiedzmy, że ciemne chmury się nad nim zebrały. Nie warto w tym momencie wchodzić w szczegóły, ponieważ ja bym chciał ruszyć troszeczkę z innej beczki. stu pięćdziesięciu parlamentarzystów było potrzebnych, żeby uwalić ten stan wojenny. stu pięćdziesięciu. Zagłosowało stu dziewięćdziesięciu. W stu procentach za obaleniem tego stanu wojennego. Co się wobec tego stało? Żołnierze, którzy mieli pojawić się w parlamencie, pojawili się w parlamencie, zauważyli, że stan wojenny został wolą posłów rozwiązany, wobec tego pff, wracamy do domu. Dlaczego? Ponieważ obowiązuje prawo demokratyczne. Ponieważ Korea Południowa to jest republika. Ponieważ mamy tam demokrację. Ponieważ prezydent jest jednostką, a posłowie reprezentują obywateli. Teraz wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało w Polsce. Czy Polacy, wojsko polskie, ten typowy sowiecki beton w większości przypadków, raczej zauważyłby, że posłowie stwierdzili, że jednak nie i dajemy sobie z tym wszystkim spokój, no bo posłowie reprezentują bezpośrednio suwerena, czyli ludzi. Oni zostali wybrani w wyborach, demokratycznych wyborach. Czy jednak by stwierdzili, że nie, dlatego, bo jesteśmy wielkimi Polakami z Wojska Polskiego, patriotami i stoimy murem za prezydentem, ponieważ on tak powiedział. Bo wiecie co, ja mam takie drobne wrażenie, że chyba to drugie. I to pięknie pokazuje, jak Korea rozumie demokrację, mimo tego, że ma sporo problemów. Ja mam nadzieję nagrać troszeczkę o rynku pracy Korei Południowej, jak wygląda u nich kultura zapierdolu. Tak naprawdę ludzie pracują dwadzieścia godzin dziennie, mają tylko i wyłącznie czas, żeby wrócić do domu, wyspać się te cztery godziny i wrócić z powrotem do zapierdzielania. Jedzą w pracy jedzenie kupione w, powiedzmy, że ichniejszej wersji żabki. Tam jest sporo problemów. Większość z nich wywołane przez kapitalizm, ale jedno działa. Koncepcja demokracji, ważności reprezentantów. Poseł to nie jest jakiś powsinoga, który przyjdzie sobie do parlamentu, wydoi sobie wódkę, zacznie wielce się gardłować za Chinami, W polskim przypadku za Rosją i tak naprawdę nic mu nie zrobią. To nie jest miejsce, gdzie przyjdzie sobie jakiś random, walnie gaśnicą na prawo, na lewo, ponieważ będzie walczył z lewactwem i wszyscy tylko się podgrażają, pogadają, pogadają i nic z tego nie będzie. Myślę, że to jest taki święty czas, żeby zastanowić się, gdzie jest skorumpowana, zeżarta przez kapitalizm, zeżarta przez pogardę dla pracownika, przez kult paróweczkizmu Korea Południowa, a gdzie jest Polska? Tu tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeżeli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!